Cześć, moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie odzyskać swoje konto na Twitchu. Przy okazji, jeśli masz chęć na więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz sprzętu gamingowego, czyli powiedzmy myszek, klawiatur, foteli czy komputerów do 2,5-3 tysięcy złotych, to masz link w opisie tego filmu. Tam jest porównywarka cen, która porówna Wam najtańsze oferty. No dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odzyskać dostęp do naszego konta na Twitchu? Początkowo oczywiście wchodzimy na link do strony, którą macie w opisie tego filmu, a następnie wybieramy opcję zaloguj się w prawym górnym rogu ekranu. Teraz, moi drodzy, wybieramy opcję problem z logowaniem. No i w tym miejscu musimy podać nasz adres e-mail lub ewentualnie numer telefonu podpięty pod nasze konto. Aby to zrobić, najpierw podajemy naszą nazwę użytkownika, a następnie wybieramy opcję wyślij link do zresetowania hasła. No i w tym momencie musimy udać się na naszą pocztę i potwierdzić maila, którego właśnie dostaliśmy od strony Twitch.tv. Także wchodzimy na maila i potwierdzamy. Ja mojego maila właśnie już dostałem, także klikam opcję resetowanie hasła. No i teraz, moi drodzy, możemy ustanowić całkiem nowe hasło, także wpisujemy całkiem nowe hasło, a gdy to już zrobimy, to wybieramy opcję ustaw hasło. No i, moi drodzy, w taki oto szybki, łatwy sposób uda Wam się odzyskać konto na Twitchu. Jeśli ten film Ci przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz gamingowych myszek, klawiatur, foteli czy zestawów komputerowych do 2,5-3 tysięcy złotych, to masz link w opisie, tam masz najróżniejsze zestawy. Miłego dnia, cześć.